Siemaneczko. To będzie bardzo krótki odcinek, ponieważ nie, ponieważ muszę za chwilę się zbierać, ponieważ ja będę dziś jechał. Jechał. I bardzo dziękuję za dwudziestą subskrypcję, którą dzisiaj wbiliście, okrągła dwudziestka. Bardzo wam za nią dziękuję. To jest taki bardzo krótki filmik. Ja mam prośbę, jeżeli ktoś umie, to, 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 niech, to niech ktoś powie, jak pokonać tą bazę, bo staram się o nią, lecz nie mogę, lecz nie mogę z nią wygrać. Taki. Próbowałem się za nim tutaj schować i strzelać i nigdy mi to nie wychodziło. Dlatego proszę, jak ktoś umie, gracze, to pomóżcie go spalić. I mówię, bardzo dziękuję za to wszystkim subskrybentom. Bardzo dziękuję wszystkim. To piękne. Jak widzicie, mam tutaj dwunasty level i się coś gra zbugowała, ponieważ zostawiłem gościa do pokonania czterdziestego poziomu. Nie wiem, co to ma być za jakiś gracz. Taki. Nie wiem, patrzcie, kto to jest jakiś. Tyle czołgów ma. Mało kogo zna mocniejszego. Medyków ma już. To jest, to jest jakiś kozak po prostu. Ja tym skończymy ten odcinek, ponieważ tylko chciałem wam podziękować za subskrypcję. Na razie.